And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka słońca, witam was bardzo serdecznie z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Honkai Star Rail i ustawiłam się w dosyć ciekawym miejscu, powiem wam, bo intryguje mnie, że tutaj stoi taki zamaskowany pan, a za nim stoi taki gościu z wielką grzywką, który się go, no, ewidentnie cyka. Ale w każdym bądź razie, o, zapomniałam powiedzieć. Lecimy dalej z tłumaczeniem Honkaja, fabułki i zaczynamy od questika A Moment of Peace. I mamy się spotkać z Astą i coś tutaj zagadać. Uwaga, uwaga. Śledzenie radarowe pocisków normalne.
Radar tracking normal.
Częstotliwość sygnału telemetrycznego jest niezwykle wysoka.
Telemetry signal frequency unusually high. Maintain at normal levels.
Utrzymuj normalny poziom. Nasze pomiary przewidują, że Legion rozpęta ponad 10 fal ciągłych ataków.
Predict that the Legion is about to unleash over 10 waves of continuous attacks.
Wszyscy przygotujcie się.
Everyone, brace yourselves.
Asta, wróciliśmy.
Oh, I'm glad you're all back safe.
O, tak się cieszę, że wszyscy wróciliście bezpieczni.
Arlan just told me about the situation at the storage zone and his injury.
Arlan właśnie opowiedział mi o sytuacji w strefie składowania i o swojej kontuzji. Dziękuję wam za pomoc.
Your help. In times of disaster, I realize more and more that the space station's researchers are its most valuable assets.
W czasach katastrof coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że badacze stacji kosmicznej są jej najcenniejszym zasobem. Niestety byliśmy źle przygotowani na takie sytuacje kryzysowe.
Alas, we were ill-prepared for such emergencies.
Powinniśmy byli zbudować nasze działy bezpieczeństwa i walki.
We should have built up our security and combat. But on the other hand, the entire crew of the Astral Express seems to be extraordinarily skilled.
Z drugiej strony, cała załoga Ekspresu Astralnego wydaje się być wyjątkowo wykwalifikowana.
What is the current situation on the space station?
Jaka jest obecna sytuacja na stacji kosmicznej? Na razie sytuacja jest pod kontrolą.
Situation is under control for now.
Uszkodzenie naszego systemu bezpieczeństwa było niewielkie.
Damage to our security system was minor. The intruder only managed to alter a small amount of data, so it was easy to fix.
Intruzowi udało się zmienić tylko niewielką ilość danych, więc było to łatwe do naprawienia.
The real problem lies with the researchers.
Prawdziwy problem leży po stronie badaczy. Ufają pani Hercie całym sercem i nigdy nie przypuszczali, że Legion włamie się do stacji kosmicznej.
They trust Madame Herta wholeheartedly and never thought that the space station would be breached by the Legion.
Złamany duch jest o wiele gorszy niż złamane ciało. Chodźmy porozmawiać z naukowcami.
Let's go speak with the researchers.
W tej chwili stacja kosmiczna nie może sobie pozwolić na więcej nieoczekiwanych zwrotów akcji, zwłaszcza od wewnątrz.
Right now, the space station can't afford any more unexpected turns, especially from within.
Próbowałaś skontaktować się już z Hertą?
Have you tried contacting Herta? I sent multiple letters, all met with silence.
A tak, wysłałam wiele wiadomości, ale wszystkie spotkały się z milczeniem.
You know her, Himeko.
Znasz ją, Himeko. Stacja kosmiczna to tylko magazyn dla jej wynalazków i rzadkich przedmiotów.
The space station is a mere warehouse for followers and rare items.
Jej to tak naprawdę nie obchodzi.
She doesn't really care about it. I knew it.
Wiedziałam. No dobra, nieważne.
No matter.
Zakończę też list do Herty i powiem jej, że przynieśliśmy rzadki przedmiot, którego szuka.
I'll also send a letter to Herta and tell her that we've brought the rare item she seeks.
Przynajmniej to może zwrócić jej uwagę.
At least that might get her attention. That would be of great help.
To byłoby bardzo pomocne. Jej, i mamy warpowanie. O, czyli jednak mnie zmusi do tego. Dobrze. Co do samego warpowania, no to tak. Zbieramy kryształki, które mamy za zadania oraz zarobienie daily. Za 1600 kryształków mamy 10 biletów. Co 10 biletów dostajemy praktycznie gwarantowaną czterogwiazdkową postać albo broń. No i co mniej więcej 70-80 warpów mamy tutaj. Zbliżamy się do tego miejsca, gdzie dostajemy postać pięciogwiazdkową. Jeżeli dobijemy do 90, do 89 i dalej nie będziemy mieli piątki, no to na 90 wishu na 100% jakąś dostaniemy. Pytanie tylko, czy to będzie postać standardowa, którą możecie dostać zawsze, czy limitowana, ale to już Łut szczęścia jest 50 na 50 szansy. Jeżeli przegramy i dostaniemy postać standardową, to wtedy następne wishowanie, następna piątka, jaka poleci, na 100% będzie limitowana. No i wydaje mi się, że to tyle.
I'll leave the reassurance of the researchers in your hands.
Pozostawiam pewność badaczy w twoich rękach.
If you have any other questions, you're welcome to come to Himeko and me.
Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, zapraszam do mnie i do Himeko. Nie, dobra, idziemy od razu do Arlana. Chodź tu. O, on jest z tymi typkami strasznymi.
If only I caught the Antimatter Legion sooner.
Ach, gdybym tylko wcześniej złapał Legion Antymaterii. Jak się czujesz?
Oh, I'm fine.
Nic mi nie jest.
This pain is nothing, really.
Ten ból to nic takiego, naprawdę.
I'm used to it.
Jestem do tego przyzwyczajony.
In fact, I should be proud of it.
Właściwie powinienem być z tego dumny.
It's a reminder of being able to protect.
To przypomnienie, że jesteśmy w stanie chronić wszystkich. <clears throat> Ale nie mów głównemu badaczowi Aście tego, co właśnie powiedziałem.
Don't tell lead researcher Asta what I just...
A jak stacja kosmiczna?
Whew. There were a few researchers who didn't make it.
Było kilku badaczy, którym się nie udało.
The rest are fine, mostly minor injuries.
Reszta jest w porządku. Głównie drobne urazy, ale martwię się o ich stan psychiczny.
But I'm worried about most of them came to the space station because they admired Madame Herta.
Większość z nich przybyła na stację kosmiczną, ponieważ podziwiali Madame Hertę, ale teraz nie mogą dotrzeć do niej ani nawet do własnych rodzin.
Now they can't reach her or even their own families.
Mam tylko nadzieję, że wszyscy przeżyją ten kryzys.
I just hope they can all survive this crisis.
No, a powiesz mi coś o Aście?
My first impression was that she was the daughter of a rich family, owners of a big company.
Moje pierwsze wrażenia było takie, że była córką z bogatej rodziny, właścicielka dużej firmy. Ale była dla mnie miła.
She was kind to me, though.
Kiedy poszła na stację kosmiczną, poszedłem za nią.
When she went to the space station, I followed. I don't know much about science, but I'm glad to be able to protect people in pursuit of their...
Niewiele wiem o nauce, ale cieszę się, że mogę chronić ludzi w trakcie ich badań. No dobra, to zostawię cię, żebyś trochę odpoczął.
I hope all this chaos will end soon.
Mam nadzieję, że cały ten chaos wkrótce się skończy. O, Harlan, jakie dobre dziecko. O, dostaliśmy jakieś brońki. A gdzie dalej? Dalej idziemy szukać ludzi, którzy potrzebują pomocy. No dobrze.
I need to leave.
Muszę odejść, muszę uciec od tego nieopuszczonego.
I need to run from this forsaken... No.
Nie, nie, to niemożliwe. Mogę uciec od wczoraj, mogę uciec od dziś, ale jutro zawsze będzie o krok przede mną.
I can run from yesterday. I can run from today, but tomorrow... Look!
Spójrzmy, terminal wykrywający przeszkody zarejestrował 142 856 ataków.
The obstacle detection terminal has recorded 142,856 attacks.
Następna liczba wyniesie 142 857.
The next count will be 140. I know in my heart that when I see that hopelessly beautiful cyclic number, it will mean the poetic end.
W głębi serca wiem, że kiedy zobaczę tę beznadziejnie piękną, cykliczną liczbę, będzie to oznaczało poetycki koniec cyklu mojego życia. Spokojnie, będzie lepiej. Wszyscy to powtarzają.
Everyone keeps saying that.
Wszystko się poprawi, nie zawsze będzie tak źle.
Negative, positive, a negative of a negative is a positive.
Negatywnie, pozytywnie, negatywne z negatywnego jest pozytywne. Życie jest tylko drogą do śmierci, ale nie dzisiaj. Jakie wnikliwe. Oczywiście, że tak. Im bardziej zbliżasz się do śmierci, tym bardziej doceniasz jego życie.
Insightful. Yes, of course. I will pull myself together.
Zbiorę się w sobie. Dziękuję. To było bardzo miłe z twojej strony.
Thank you. That was kind of you.
Ej, Abraham to jakiś świr. Tyle wam powiem.
Wciśnij drążek, Alfred.
Push the stick down, Alfred.
A, przepraszam, przepraszam.
Sorry, I got the wrong person.
Myślałam, że to ktoś inny. Pozwól mi pomóc.
Thanks, kid.
Dzięki, dzieciaku.
We're doing some pre-checks for the satellite remote sensing.
Robimy kilka wstępnych kontroli dla teledetekcji satelitarnej.
I'll hold down the button to monitor the signal, and you push the control stick according to my instructions.
Przytrzymam przycisk, aby monitorować sygnał, a ty pchnij drążek kontrolny zgodnie z moimi instrukcjami. Ale najpierw porozmawiajmy o sterowaniu.
But first, let's talk about the controls.
Góra to spektrometr, dół to filtr, lewo to poziom odniesienia, a prawo to tłumik.
Up is the spectrometer, down is the filter, left is the reference level, and right is the attenuator. Our pre-checks have three steps: turning on the spectrometer, then the attenuator, and finally outputting the signal to the filter.
Nasze kontrolne wstępne składają się z trzech etapów. Włączenie spektrometru, następnie tłumika, a na koniec wprowadzenie sygnału do filtra.
It's quite a bit to remember.
Sporo tego do zapamiętania.
You got everything?
Masz wszystko? Ta, mam to.
Are you ready?
Jesteś gotowy?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Dobra, w górę, w prawo i w dół.
Wonderful, thank you.
Wspaniale, dziękuję. To było bardzo pomocne z twojej strony, dzieciaku.
That was very helpful of you.
Alfred był badaczem odpowiedzialnym za to.
Alfred was the researcher in charge of this.
Był wcześniej w strefie zakładowania.
He was in the storage zone earlier.
No ale nie wrócił.
Didn't make Abraham was close to him.
Abraham był mu bliski. Nie wiem, jak mu o tym powiedzieć.
I don't know how to tell him about it. The top priority is to preserve the space station and concentrate on the work at hand.
Najwyższym priorytetem jest zachowanie stacji kosmicznej i skupienie się na bieżącej pracy. O Jezu, Abraham to ten świr przecież. O matko, on zaświruje. Jeszcze bardziej. A, wydało się, kiedy to nagrywam. No nieważne. <laughs> W każdym razie tak, mamy travel log, czyli tutaj mamy wszystkie jakieś evenciki, nie evenciki. O, dziękuję. Darmowe warpy. Tak, evenciki, nie evenciki, stałe, permanentne, niepermanentne, limitowane. Wszystkie ważne informacje na pewno znajdziecie, o, dokładnie tutaj. No dobra, czas wrócić do Herty. Asty, nie Herty, Asty. O Jezu. Weźcie ekspres i odjeżdżajcie.
Take the express and leave.
Ja zostanę.
I'll stay. But let's go.
Ale... Chodźmy. Tarcza obronna strefy zaopatrzenia nie wytrzyma zbyt długo. Wszyscy musicie się pospieszyć. Będę tutaj. Musisz ich odeprzeć. Pospieszcie się. Ach, straciliśmy łączność.
We lost communications.
Myślicie o powrocie? Przypomnę, że to Doomsbeast, niszczyciel planet Legionu.
Let me remind you, that's the Doomsday Beast.
The space station is Herta's creation.
Stacja kosmiczna jest dziełem Herty. Dopóki Lord Ravager interweniuje, nie powinno być większych problemów.
As long as the Lord Ravager doesn't intervene, there should be no problems.
Ale nie możemy ich tak po prostu uciec, prawda? Bestia zagłady może zerwać tarczę obronną jak darcie papieru, a Herty tutaj nie ma.
The Doomsday Beast can rip off the defense shield like tearing paper.
Obrona stacji jest zbyt słaba, by stawiać czoła Legionowi antymaterii.
Herta's not here. The station's defenses are either way.
Tak czy inaczej, Legion ma błogosławieństwo Ionu na nóg.
The Legion has the blessing of the Aeon Nanook.
Przybyli przygotowani, a wszyscy tutaj nie są.
They came prepared. And
Dlatego musimy wyjechać i zabrać z sobą Kailusa.
That's why we have to leave and take him with us.
Ha? Kailusa?
He's that important?
On jest taki ważny? On jest tym, który może nam pomóc odwrócić losy.
He's the one who can help us turn the tides. Of course, I may be wrong.
No oczywiście mogę się mylić. Tak jak mówisz.
As you say so.
No w porządku.
All right.
Co powinniśmy zrobić dalej?
What should we do next?
To strefa zaopatrzenia, w której pracuje ekipa konserwacyjna.
This is the supply zone where the maintenance crew works. There's a path here that leads to the railway platform.
I jest tu ścieżka, która prowadzi do najbliższego peronu kolejowego.
Let's head over there and meet up with Welt.
Chodźmy tam i spotkajmy się z Weltem.
Mr. Yang?
Z panem Yangiem?
Mr. Yang's here too?
Pan Yang też tutaj jest? A czy on nie został w ekspresie?
Didn't he stay on the express?
The Astral Express tracks our coordinates in real time.
Astral Express śledzi nasze współrzędne w czasie rzeczywistym. Przy tak ogromnej zmianie ruchu stacji kosmicznej nie ma możliwości, żeby pan Yang tego nie zauważył.
And with such a huge change in the space station's movements, there's no way Mr. Yang wouldn't have noticed.
I can almost guarantee that your Mr.
Mogę prawie zagwarantować, że twój pan Yang jest już w drodze.
Yang is already on his way. Right now, we might be able to handle things if it's just the Doomsday Beast, but if the Destruction Demonator were to appear...
W tej chwili możemy sobie poradzić, jeśli to tylko bestia zagłady. Ale gdyby pojawił się Emantor zniszczenia... Emantor zniszczenia?
Let's hurry up and get out of here.
Pospieszmy się i wynośmy się stąd.
I'll explain later.
Wyjaśnię później. No dobra, co my tutaj mamy? Czy możemy coś sobie... Tutaj jest to healowanie, to jest... O, ale ona ma... A, bo patrzcie! Ten taki jakiś kul... Nie wiem, to taki fioletowy dzbanek jest od tej energii pod E. A ta energia pod E, ja widziałam, że... O Boże, to jest pan typek. Energia pod E jest do tego, żeby ich walnąć i na przykład uwięzić, czy coś w ten deseń, tak na start jakby, nie? Nie ma tutaj zejścia!
The exit's over there.
Jak się tam dostaniemy?
How do we get to it?
Jeszcze te postacie, to jest trochę za ciężkie dla mnie, ale o, skrzyneczka! Skrzyneczka to jest coś, co chcę. Coś, co kochamy.
Wow, good stuff.
<gasps> Ze skrzyneczek wypadają te ala primogemy! O, nice! Tu coś mi się... A co to, co to, co to? Aha, dupa. Ciekawe, czy YouTube mnie da mi tego... <laughs> Utnie mi zasięgi za to, że powiedziałam dupa. Oby nie. No już wiecie, z tymi prawami to już naprawdę, z tym YouTube'em to nic nie wiadomo, co można mówić. O, no i piękna sprawa, zrobiliśmy sobie przejście. I co my tu mamy? Oczywiście, że pobijemy tego pana tylko po to, żeby dostać skrzynkę.
This song's just for you.
Nie poszło. W poprzednim odcinku gdzieś tam marudziłam na ten system jednak walki, ale teraz jakoś mi się spodoba. Nie ogarniam trochę biegania, cały czas mam w głowie system Genshinowy, że trzeba to klikać, a to się nie klika, tylko trzyma i to jest takie a nie ogarniam. Znaczy ogarniam, ale no, wiecie, o co chodzi. Ej, tam jest chłop z dużą skrzynką.
Huh.
Ja cię chcę.
These targets will make
Czekajcie. O! Dobra, aktualnie mam plus po prostu 10 do satysfakcji. Za to, że zabijam tego typka, a to był jakiś rekomendowany level. O matko. To moje! Nie wiem, co to, ale... Dobra, jakieś coś. O, ile primogemów, które nie są primogemami, ale o matko, ile! Dobra, naprawdę czuję teraz pełną satysfakcję. Ja wam to pewnie albo skróciłam, albo coś. Tak, warto było się tłuc. A, bo te fioletowe, znaczy fioletowe, pomarańczowe skrzynki mają aż 30 primogemów, a te zwykłe mają tylko 5. No, czuję prestiż, czuję, no nie ukrywam. <laughs> Rozpiera mnie duma. To nie tak, że prawie zginęłam drugi raz, ale było dobrze. No dobra, to akurat było szybkie, na szczęście.
Victories don't guarantee future ones.
Więc całkiem w porządku. Już tak wiecie co, tyle tych walk, że już zapomniałam, dokąd jedziemy. No idziemy, jedziemy. Tak, jedziemy na tu. Nie, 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 nie chcę się znowu bić, już litości. Dobra, bla, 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 bla. Znowu te śmierdzące ekrany. Nie, nie widzisz mnie, typie. Twoje złudzenie optyczne. Czy tam coś jest, żebym chciała się z wami klepać? Jest ekran. A coś jeszcze? Chyba nie. Dobra, zostawmy tych typków w spokoju. Już się Idź sobie stąd, nie widzisz mnie, dziadzie. Już się O, nawet mogę sobie, patrzcie, przez szybkę popatrzeć, czy coś tam... O, tak, to platforma! Ale ekspresy tutaj nie ma. Musi być gdzieś w pobliżu. Pozwól mi zerknąć moimi bystrymi oczami. Poczekaj, March!
The
Bestia zniszczenia. Jest naprawdę tutaj.
It's really here.
Hej, ty, zejdź to na dół. Uważajcie wszyscy.
Ale ja mam... Ale ja nie chcę się z tym bić. Czemu on dwoma rękami... Czemu on jest podzielony na ręce? A przepraszam, on jest dostosowany do nas, do naszego poziomu. <laughs> Ej, poczekajcie, to się z jego rękami można klepać. Ja pierniczę, tego jeszcze nie grali. Z jedną ręką i... Nie, dwoma rękami i jedną klatą. Okej. Następna będzie Himeko, więc sobie... A nie, bo to jest tarcza. O, dobra, tarcza to i tak będzie na Himeko.
With me out here, how could we lose?
Myślałam, że najpierw wzmacniamy. Tarczę sobie wrzucę po wszystkim. Jezu, co on robi? Czemu on sobie dał buffa na jedną rękę? Supportujemy Himeko.
The time is now. Lend me your strength.
I albo dobra, supportujmy <laughs> wszystkich, skoro możemy.
Venture
Bardzo fajną ma ta bronia, jakaś taka fajną ma tą animację, bardzo mi się podoba.
to guard and defend. Crush them!
Takim lodowym oddziałem.
Time for a detailed overhaul.
Aha, fajnie, że ja sobie wzmacniałam Himeko, jak ona nie ma punktów akcji. Super. Ale dobra, mamy ulta.
Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens.
Chociaż tyle dobrego.
And I'm no exception.
Dobra, jedna ręka złamana, czy co to było? <laughs> Dalej nie mogę z tego drona, z tą po prostu tą do pizzy, piłą.
You've got a lot of nerve.
Mhm. W ten sposób, super.
Try that again.
<laughs> Jak mu oddała, co to było? O, to ręka prawie Nieważne. Nie padła jednak. Super, dostaliśmy po łbie jeszcze.
Clemency?
Ale dwie ręce ma prawie padnięte. Zostaje tylko ten żołądek jakiś.
The truth of life and death, revealed in an instant.
Jezu, ale wciągnęłam się w te walki.
This sanctuary is but a vision!
Nie ukrywam. <laughs> Spodobało mi się jednak. Są powtarzalne, ale mi się podoba.
You have the worst luck running into me.
Trzeba myśleć. Kto, gdzie, komu.
I try hard sometimes.
Dobra, dawaj brzucha.
Check out this awesome move.
Bo w Genshinie to klikamy skilla, klikamy ulta i to tyle. A tutaj jednak trzeba trochę, kogo wzmacniamy, kto, jaka kolejka, która ręka, gdzie, kogo, czym.
The time is now. Lend me your strength. Combat is a series of precise machinations.
Czemu ona znowu nie ma tych punktów? Kogo czym <laughs> pobić? Jest nice. O kurde, bele. Dobrze, że jej tarczę dałam, widzicie?
You can't run!
<laughs> Nie mogę z niej naprawdę, że muszę jeszcze poczytać, kiedy ona jakby oddaje, tak to nazwijmy, przeciwnikowi, jak to
Step aside. I have no interest in
My turn.
działa. Szczyl go.
You'll pay for
No dobra, wzmocnię ją. Chciałam, żeby się uderzyła, ale na wszelki wypadek to lepiej ją wzmocnij.
Lend me your strength.
Jezu, no czemu ona nie ma tych punktów akcji? Ja pierniczę. Tak ją wzmacniam, że nie fajnie. Ale coś ta bestia czego? Bestia zagłady trochę taka słaba, bym powiedziała. Gorszy był ten, kurde, faun, z którym się walczyłam dla skrzynki, niż to. A, nie było tematu jednak.
You have the worst luck running into me.
Teraz mu połowie bijemy.
Watch this.
Mhm. O, a tu...
This battle is unavoidable.
Ale mu mocno sieknęła. A <laughs> nie widziałam, jaką miał słabość. A można, co to jest to? Aha. Dobra, dajmy jemu. <laughs> Ja się nie spojrzałam.
Time is now. Lend me your strength.
Boże, muszę na to patrzeć.
Storm.
I have no interest in stoking conflict.
Fajnie, że Dan Heng sobie coś gada, a odpaliliśmy <laughs> ulta broni.
To guard. Crush them!
Tak, zniszczmy ich.
Clemency? Never.
Aha, znowu też wzmocniłam sobie postać, która...
Time for a detailed overhaul.
Martwią mnie te dwie kropki, jak tak patrzę, wiecie? Co to znaczy? I co to jest to Z? Zgon? O, no, widziałam, że będzie miał dwa życia. To byłoby zbyt piękne, gdyby ich nie miał. Oho, super. Nie mów tylko, że ręce mu się odrodziły. Nie, ręce mu się odrodziły. Jezu, to leci. Boże, jak Scaramouche. Ja pierniczę.
Perhaps you still don't understand.
A co, bijemy go po... Nie, no ja pierniczę, on znowu ma ręce.
Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception.
To jest na ten poziom na pewno? No już miałam mówić, że ten faun był trudniejszy, jednak nie. Chociaż... Zakolekujmy sobie Dan Hangang.
The truth of life and death, revealed in an instant.
A na co ty się targetujesz? No wszystko, na jedno.
This sanctuary is but a vision.
Mhm. Szkoda, że nic nie ma na ciebie debuffa. Ręka poszła? No nie, no nie do końca. Tak jakbym <laughs> chciała. Aha, super, jeszcze ta lewa ręka dostała buffa, super. Sympatycznie. Ale dobrze, dobij ją.
The time is now.
Zrób to. Ja pierniczę.
Stay right there while I give you a present.
I nie dobił tej ręki. Ale tą ochronę, bo ma mało życia.
Merciful.
O! I dobrze, że ją ochroniłam tarczą.
Try that again.
Love it.
You'll pay for this.
O, ręka się zniszczyła sama. Tak, tą uderz, bo ta ma tutaj to zielone. Nie, dobra, dobijmy tą łapę. Ale tu i ona dostanie rykoszetem. Liczę, wierzę w to. No, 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 co to było?
Step aside.
Jezu, co on robi? On bulgocze.
I have no interest in stoking conflict.
This battle is unavoidable.
Kogo my chcemy wzmocnić? Tom, bo nas Pyro.
The time is now. Lend me your strength.
<laughs> Pseudo Pyro.
Combat is a series of precise machinations.
<laughs> Pseudo Pyro i nie ma Pyro. Nie ma Pyro w Pyro.
You won't get away.
O, drona wypuściła skubana. O, dobrze, ręka poszła. To dobrze. Dajmy temu tarczę,
With me out here, how can we lose?
bo mam połowę życia. O, i zamroźmy łapę.
Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move!
Nie, to jest brzuch, sorry. Brzuch, serce, nieważne co to jest. To coś. Oberwał. Tylko coś tu się bulgocze. To chyba nie jest, to w ogóle nie jest jego część ciała chyba, wiecie? Ale nas pierdyknie. Aż się ult włączył komuś. Obroni. No, może być, no. To nie jest ult, który chciałam zobaczyć.
We've entered the storm.
Znaczy, bo zawsze fajny, ale no.
To guard and defend.
Chciałam coś, co bije.
Crush them!
Clemency? Never.
Dobra, walnij.
The time is now.
Czy ta Himeko może się w końcu obudzić? Nie, jeszcze bronia, potem jest pani Primogem.
You'll pay for this.
Super. Dobra, szczul go.
Evildoer.
Też nie mogę na to patrzeć.
My turn.
Nie wierzę. No i żadna go nie dobiła. Aaaa, <laughs> zacznę krzyczeć normalnie zaraz. Co jest nie tak z tymi ludźmi? Rzuć go teraz tym kawką.
Perhaps you still don't understand.
Tak, siadaj na...
Humanity never conceals its desire to control the heavens.
Siadaj. <laughs> Wiadomo na czym i dawaj kawkę.
And I'm no exception.
Muszę już iść. Co się stało? Musisz zobaczyć koniec swojej historii. To to jest. Dotrzyj do końca historii na swój własny sposób. Bo widzisz, oni już cię zauważyli. Panie Yang, czy on...
You're okay now.
Teraz jest w porządku.
Let's talk somewhere else.
Porozmawiajmy gdzieś indziej.
Czy to jest stacja kosmiczna?
Station?
Witaj!
There?
Nieźle.
Not bad.
Byłoby jeszcze lepiej, gdybyś nie zemdlał.
Would have been even better if you didn't faint, but thanks to you, Doomsday Beast was as tame as a kitten.
Ale dzięki tobie bestia zniszczenia była oswojona jak kotek. W ogóle nie miała swojego temperamentu. Czy wygraliśmy?
Yes, and you are the hero.
Tak, a ty jesteś bohaterem.
Get up when you feel better.
Wstań, kiedy poczujesz się lepiej. Himeko chce, żebyś ją znalazł.
Himeko wants you to go find her.
Mam teraz coś do zrobienia, więc nie pójdę z tobą, dobrze?
I have something to do, so I won't go with you, all right? By the way, we should exchange beacons.
A, przy okazji, powinniśmy wymienić się numerami. Jeśli się zgubisz lub coś, możesz do mnie napisać.
If you get lost or something, feel free to text me.
Wymieniłeś się numerem telefonu z March.
Okay, off you go.
Dobra, to ja idę. Pa, pa! I co? O, dostaliśmy wiadomość. Hej, tutaj March. Himeko chce z tobą porozmawiać o czymś. Nie zapomnij o tym. Uuu, dostaliśmy coś. Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest jakaś kulka destrukcji. Kulka destrukcji, tak, dokładnie. A co nam tu każą zrobić? Założyć pewnie kulkę destrukcji. Nie, to jest pewnie konstelacja. <laughs> Myślałam, że to jest broń. Dobra, mamy kulkę. Falling Star. Nice. No powiem wam, no wciągnęłam się w tego Honkaja, no kurde. Ale dobra, to by było wszystko w tym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Nasz pan Dan Hang Heng sobie maca liścia. I do zobaczenia w następnych. Pa, pa!